Cześć, witam Was w moim kolejnym filmiku. Dzisiaj opowiem Wam o warsztatach klikerowych, jakie odbywają się w rancho Stokrotka. Mm, będą to warsztaty, noszą one nazwę Najpierw wytresuj kurczaka. Brałam w nich udział we wrześniu dwa tysiące dziewiątego roku. Są to, ta, są to zajęcia takie teoretyczne, połączone z praktycznymi w kurniku, gdzie właśnie ćwiczymy kurki. I tak, czego mieliśmy nauczyć kury? Może najpierw powiem, czy w ogóle miałam jakieś doświadczenie wcześniej, więc tak pracowałam z klikerem, z Zuzią, jednak nie były to jakieś takie systematyczne ćwiczenia, były to po prostu raczej takie próby, nic takiego konkretnego. Więc tak, czego mieliśmy nauczyć kury? Pierwsza rzecz było to targetowanie. W kurniku pracujemy z drugą osobą, jesteśmy dobrani w pary i właśnie razem ćwiczymy. Pomagamy sobie wyczyścić stół, powiedzmy z jakichś ziarenek, które leżą, wkładamy kurę partnera naszego do klatki, tak więc pracujemy w parach. I tak, pierwszą rzeczą, którą mieliśmy nauczyć kurę, było targetowanie, co nie jest takie proste, <laughs> jak się wydaje. Kura miała dziobnąć po prostu w taki czerwony kwadracik na linijce. Kolejna rzecz było to ciągnięcie wózeczka za sznureczek. Był to taki wózeczek nie z kółkami, <laughs> tylko takie to było pudełeczko ze sznurkiem i po prostu musieliśmy nauczyć kurę chwytania tego sznurka i przeciągnięcia go, tego pudełeczka za sznurek przez jakąś część stołu. Następnie była nauka obrotu, obojętnie w którą stronę, w którą, w którą sobie stronę wybraliśmy. Następnie uczyliśmy kury dziobania w wybraną przez nas kartę. Wybieraliśmy sobie jedną kartę stali, uczyliśmy kurę w nią dziobać, później dodawaliśmy inne karty stali. Ja nie pamiętam, ile naraz roz-, rozkładałam kart najwięcej. W filmiku będzie to pokazane, więc możecie policzyć. I właśnie osoba, z którą byłam w parze, zmieniała za każdym razem ustawienie tych kart i kura zawsze chodziła i szukała tej jednej. Naprawdę to jest niesamowite. <laughs> Kura ma naprawdę dobry wzrok, więc mm, świetnie rozpoznaje różne kształty, różne kolory i dla niej to tak naprawdę nie jest tak trudne, jakby nam się mogło wydawać. Następne było zadanie przechodzenie przez takie dwie obręcze. Kura wchodziła jedną obręczą, drugą wychodziła. Zawsze tymi samymi musiała wchodzić, tą samą wychodzić. I później dla osób, dla któ-, którym został jeszcze czas, które nauczyły kury już wszystkich tych zadań. Wtedy mogliśmy sobie wybrać jakieś kolejne dodatkowe zadanie, jakie sobie wymyśliliśmy. Mogło być to już coś złożonego z dwóch elementów, połączenie właśnie jakichś dwóch rzeczy, więc takie coś takiego powiedzmy trudniejszego trochę. I tak, ja sobie wymyśliłam takie zadanie dla mojej kury, że tak, obręcz już umiała, dziobanie w karty już umiała, więc po prostu to połączyłam. I tak, wchodziła tą jedną obręczą, leżały trzy karty, zawsze inaczej ustawione, więc ona nie dziobała tak, że zawsze powiedzmy w tą w środku czy tą po prawej, tylko za każdym razem zmienialiśmy ustawienie tych kart i ona zawsze musiała dziobnąć w tą jedną, wybraną przeze mnie, i wychodziła drugą obręczą. Um, Inne osoby wymyślały na przykład też takie zadania, że dziobanie w tą linijkę, gdy był kwadracik, to dziobała, gdy nie było kwadracika, musiała dotknąć tą linijkę łapką. No więc różne naprawdę, każdy sobie wymyśli coś innego. I tak, warsztaty trwały trzy dni, nie wiem, czy mówiłam już o tym. I, i właśnie te zajęcia są poprzeplatane, teoretyczne z praktycznymi, te i te są naprawdę bardzo wartościowe i warto w nich wziąć udział. Co dały mi te warsztaty? Taką, dały mi taką pewność siebie w klikaniu. Po prostu tak odważyłam się pracować z Zuzią, żeby wymyślić jakieś nowe zadania, więc to na pewno tak mnie skłoniło, popchnęło do tego, aby zacząć pracę z moim psem, taką bardziej systematyczną i częstszą. Kolejna rzecz to uświadomiłam sobie, że niezmiernie ważną rzeczą w tym, w tej metodzie jest właśnie ułożenie dobrego planu, takiego podzielonego na naprawdę małe etapy i, i właśnie, że warto się do tego przyłożyć przed, przed tymi, przed rozpoczęciem ćwiczeń. Poprawiłam sobie także refleks, to na pewno ogromna różnica przed a po. <laughs> Oraz właśnie zainspirowała mnie takiej, te, takiej dalszej pracy z moim psem. Od razu po powrocie zaczy-, zabrałam się za naprawdę y, ćwiczenia i, i chciałam sprawdzić, jak to będzie teraz z psem. Y, czy będzie lepiej, czy gorzej i no, naprawdę o wiele szybciej mi te, wtedy szło, y, gdy po tych warsztatach. Y, I tak, teraz może się pewnie zastanawiacie, y, dlaczego właśnie szkolimy kury na tych warsztatach, bo na przykład niektórzy z moich znajomych pytali, że po co ja szkolę te kury, gdy nie mam kury w domu. <laughs> Więc to nie jest tak, że szkolimy te kury, bo, bo tak, tylko jest tutaj powód, taki kilka ważnych powodów.
Tak, kury są bardzo, bardzo szybkie i naprawdę wyrabiamy sobie niesamowicie na nich refleks. Ich ruchy są takie nieprzewidywalne, nie znamy tych zwierząt, nie są one zbyt popularne, zwłaszcza w miastach, czy no naprawdę teraz rzadko kiedy ktoś tak widzi kurę, także no nie są to takie zwierzęta, z którymi jesteśmy blisko, tak jak z psem, z kotem, z jakimiś nawet chomikami, świnkami morskimi. Także są to dla nas zwierzęta raczej takie obce i nie znamy ich takich zachowań, także i, i ich ruchy są naprawdę tak szybkie, tak szybko zmieniają różne pozycje, więc często robią takie zmyłki nawet, no to znaczy to nie są to zmyłki, <laughs> ale, ale po prostu tak szybko zmieniają swoje ruchy, że często za późno klikniemy, za wcześnie klikniemy, w ogóle w złym momencie. Także no niezmiernie jest to ważne i u nich refleks jest po prostu niesamowicie ważny, żeby mieć dobry refleks, bo inaczej ciężko będzie cokolwiek nauczyć kury. Yy, więc później, gdy się przeniesiemy na psa, to po prostu jak w zwolnionym tempie się ten pies praktycznie porusza <laughs> w porównaniu do kury. I wszystko możemy sobie tak po prostu nam się zmienia patrzenie w ogóle i tak szybko wszystko zauważamy. I kolejną ważną rzeczą jest to to, że kury nie można do niczego zmusić, nie możemy jakoś ją siłą do czegoś zmusić, popchnąć, przestawić, szturchnąć, nakrzyczeć, bo, bo wtedy kura po prostu to jej w ogóle nic nie da. Ona kompletnie tego jakby, no, no nie wpłynie to w ogóle na efekty pracy i jest to kompletnie niepotrzebne. Jedynie właśnie metodą tą klikerową możemy ją skłonić do czegokolwiek, do zrobienia tego, co my byśmy chcieli. Eee, Kolejna ważna rzecz jest to to, że nie jesteśmy związani tak emocjonalnie z kurczakiem. No, na pewno się przyzwyczajamy do niego z kolejnymi dniami, jednak nie jest to na pewno taka więź jak między nami a naszym psem. Więc yy, bardziej obiektywnie na niego patrzymy i wymagamy jakby rzeczywiście od niego tego, czego chcemy i nie, nie dajemy mu takiej taryfy ulgowej, powiedzmy, i, i rzeczywiście pracujemy z nim tak konkretnie i naprawdę jest to łatwiej, łatwiej o wiele naprawdę chyba z kurczakiem jest niż z psem, bo, bo po prostu wyłapujemy rzeczywiście tylko to, na co wtedy klikamy, gdy rzeczywiście jest sens tego kliknięcia. E, więc tak, e, więcej możecie właśnie przeczytać informacji o tym, dlaczego kura i tak dalej, e, o warsztatach, e, terminy jakie są jeszcze wolne. E, możecie przeczytać właśnie na stronie Rancho Stokrotka. E, podam ją niżej, więc będziecie sobie mogli tam wejść, poczytać wszystko. Naprawdę je bardzo, bardzo polecam, gdy chcecie zacząć pracę z psem.
Przy, za, przy pomocy klikera są one naprawdę, jest tam ogrom wiedzy, wiele naprawdę ćwiczymy. Są to naprawdę trzy takie zapełnione zajęciami dni, więc możemy się naprawdę wiele, wiele nauczyć przez te wydawało, wydawałoby się tylko trzy dni. I ja no też wcześniej, wiadomo, czytałam różne książki o tej metodzie w internecie, czytałam różne informacje, jednak gdy tak pojedziemy gdzieś i ktoś, możemy się zawsze kogoś spytać o coś, poradzić, no skonsultować jakkolwiek i przenieść to już w praktykę, wtedy jest nam później o wiele łatwiej niż takie suche informacje. Także na pewno praktyka wiele, wiele daje. Nie wiadomo, ile byśmy teorii nie wyczytali, to myślę, że praktyka jest najważniejsza. Chociaż no wiadomo, też trzeba mieć jakieś to zaplecze wiedzy. Także bardzo polecam, zapraszam na stronę Rancho Stokrotka i, i za, zapraszam do obejrzenia teraz filmiku właśnie ym, z moją kurą. Yy, możecie zobaczyć, jakie były efekty pracy, a w kolejnym filmiku powiem Wam o drugiej yy, tej edycji warsztatów klikerowych Jeden Świat, Wiele Umysłów, która jest już przeznaczona dla osób, które wzięły udział w pierwszej części. Zapraszam Was do oglądania.
No, no, ale jak bierze, to skoczy, to bierze coś tam, ale myślę, że w tej sesji to Podskoczy.
Co?
No podskoczy. Już przy tej sesji podskoczy teraz tylko wyższą troszeczkę. Tak mi się wydaje.
Dobra. O! Tak. Bystra kura. Przypomniało jej się szybko. Niech podziobie trochę w miejscu.
Mhm. Znowu konsekwencje ogrzewania.
Dobra, zmienione. Nagródź ją, bo zaraz odejdzie. Mhm.
No ślicznie. Jeszcze raz.
Mhm.
Zobacz,
No już, już kojarzy, już chodzi za, za tym, za targetem chodzi.
A troszkę wyżej? Mhm.
Może troszkę wyżej.
No, jest wściekła.
O, tyle.
Cofnęło, wiesz?
Tak, tak, tak.
Mhm.
Więc mówię, że tyle nie.
Na paluszki kura teraz. Na paluszki. Tak. Tak.
Oj.
Na paluszki. Tu, tu, tu jest target. Tu, tu, tak. Tak. O, pięknie.
Sobie jakiś tam dorównać czy coś.
Dobra, kończymy.
No ja się.
Szuka, szuka.
Czyli zaczynamy znowu od tej ręki, na której jest właściwa. Dobra. I też bez przesuwania na razie, nie? Mhm. Wspaniale. Fajnie, fajnie.
Teraz będzie wyzwanie. Patrz.
O, jak sobie pokład, okej. Przynajmniej sobie wiesz, w różnym miejscu układa.
Nie pukać, bo kury zepsujecie.
Dobra, ale to mówcie, nie kochacie. Proszę drugą.
No tak pokrzyczeć, bo
Zadania przyzwyczajona, potrafi nie stresuje. Ale nie wiem.
Tak, ale wiesz, wiesz dlaczego nie mogę?
Dlaczego nie mogę?
Dlatego, że ona
Tędy przychodzi, tędy wraca najczęściej.
Mhm.
Tylko jedno. Nie chcę wracać do...
No, dlatego zastanów się, jak to zrobić, żeby to wyeliminować.
Znaczy, ty jeszcze dwie. Tak.
Przejdzie.
Bo nie uczcie też kury, że klikacie ciągle w tym samym miejscu.
Tak.
Bo potem będziesz miała coś takiego, że ona stanie w tym miejscu, aha.
Koberka ją kliknął.
Uj, uj!
I czeka.
Nie mam kliknięcia, to ja wracam. Ty już to masz właśnie. Że jak nie klikniesz po drodze tutaj.
Dobra.
Zasługę. Za szybko, ale idzie już. Dobra, jeszcze jeden raz.
Może jedzenie.
Właśnie Tam nie ma już chlebka, nie potem, naprawdę. Dobra, ostatni raz.
Mhm. Jak przejdzie, tak?
Mhm.
Może ją to zadanie męczy.
Tak.
Nie, ona już jest zmęczona.
Tak,
Chwila zawahania.
Ona już jest bardzo zmęczona.
Co zrobić?
Ela, tak samo.